Cześć, ja jestem cydi i zapraszam was na serię Zagrajmy w Butcher. Najłatwiejszy tryb gry to tryb trudny. Rzeźnik jest dwuwymiarową platformówką strzelanką stworzoną przez polskie niezależne studio Transhuman Design. Gra po prostu polega na tym, że będziemy za pomocą różnego rodzaju broni zabijać dziesiątki przeciwników. I przy tym gra jest bardzo trudna. Początkowo, gdy zobaczyłem grę na jakichś trailerach, zapowiedziach czy różnych filmach na YouTubie, tak sobie pomyślałem, że co to za syf, kurczę, no jest to brzydkie, jest to głupie, o co w tym w ogóle chodzi? Ale jednak gra wyszła i zagrałem i moje zdanie się o niej nie zmieniło. Pograłem 30 minut, jest to brzydkie, jest to kompletnie nie fair, nigdy więcej tego nie uruchomię. Dzień później gram kolejne 30 minut, no i to jest cały czas brzydkie, to jest cały czas niegrywalne, trudne, o co w tym chodzi. Nigdy więcej w to nie zagram. I uruchamiam grę po raz trzeci i gram przez godziny dwie, dochodząc do gry końca i bawię się fantastycznie. Po prostu w pewnym momencie coś we mnie zaskoczyło i zrozumiałem, o co w tej grze chodzi, jak powinno się w nią grać i gra z kompletnie nie fair trudnej stała się po prostu wymagająca, ale przy tym niezwykle satysfakcjonująca i przyjemna. Pierwsze przejście gry zajęło mi 3 godziny, za to już kolejne w okolicach właśnie lekko ponad godzinę. W tej chwili mam za sobą jakieś 3-4 przejścia, no i z uwagi na to, że gra trwa około godzinę, no to będzie to taka krótka 3-odcinkowa seria. Tak więc zacznijmy grę. Sterowanie w grze jest dosyć proste, poruszamy się typowo wsadem, możemy zmieniać bronię, naciskać przyciski, no i za pomocą myszki celujemy, zmieniamy bronię oraz też po prostu strzelamy lub kopiemy, co jest dosyć ciekawą sprawą. Tak, gra ma 3 poziomy trudności, ale najłatwiejszym jest trudny. I ten trudny to nie jest tak, że o, twórcy tak sobie dla żartu nazwali i ten trudny tak naprawdę jest łatwy. Nie, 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 nie. Trudny jest naprawdę trudnym poziomem trudności. Wielu by powiedziało, że bardzo trudnym jak na dzisiejsze standardy gier, a to dopiero pierwszy z 4 poziomów trudności. Na przykład na trudniejszym mamy 2/3 zdrowia tylko, ale cały czas mamy możliwości leczenia się. Na poziomie jeszcze trudniejszym mamy mniej zdrowia i nie możemy tego zdrowia sobie odnawiać. Poziom niemożliwy jest pewnie niemożliwy, ale go nie mam nawet odblokowanego. Zagramy sobie na hardzie, bo właśnie na tym poziomie zwykle sobie grałem. I scenka startowa. Dolatujemy na jakąś planetę i po prostu mordujemy wszystkich tam. W sumie chyba nigdy tej scenki nie oglądałem. Grafika w grze jest ciekawa bardzo. Są to ogromne piksele, tak? Jest to ciekawy pixel art i nie wiem, twórcy naprawdę odwalili kawał niesamowitej roboty, bo mimo że te piksele są ogromne, to tak to wszystko robi takie wrażenie, tak świetnie to wygląda. Przynajmniej dla mnie tak to wygląda. Tak grafika jest świetna, animacje są genialnie wykonane. No i tak to wygląda. Jest nasz gość i składa się on, nie wiem, z 20 pikseli, tak? Ale to jak po prostu to w ruchu wygląda, te wszystkie animacje.
Cała brutalność, wybuchy, tak jak krew się rozlewa, jak to wszystko jest idealnie dopracowane, no to robi wrażenie. W grze jest kilka światów, w każdym świecie znajdują się cztery poziomy. Z lewej strony mamy pasek zdrowia, pasek zbroi, a z prawej strony mamy nasze wyposażenie, czyli broń i amunicję. No i w grze są przyciski do naciskania. Więc w grze po prostu biegamy tak i zabijamy przeciwników, skaczemy, musimy... Gra jest bardzo fajnym takim połączeniem precyzji, precyzyjnego strzelania, które jest wymagane, oraz również bardzo ważną rolę czyni tutaj odpowiednie poruszanie się, bycie cały czas w ruchu, aby właśnie przeciwnicy w nas nie mogli trafić. I łączenie tego sprawia mega frajdę, jest to niezwykle satysfakcjonujące. A dodatkowo poziomy są niesamowicie fajnie zaprojektowane. Tylko że właśnie, grafika jest niezwykle, niezwykle fajna, jeśli chodzi o to, jak to wszystko z tych wielkich pikseli jest fajnie zrobione. Tylko że problem zostaje jeden. Ten problem to to, że grafika praktycznie przez całą grę jest identyczna, tak? Jak widzicie, wszystko jest w ciemnym kolorze, nie jest to kolorowe, jest to strasznie nudne od strony graficznej i to się nie zmienia. Dodatkowo często przeciwnicy bardzo wtapiają się w tło, tak? Ciężko odróżnić, czy patrzymy na przeciwnika, czy patrzymy na tło planszy, tak? Bo no, wyglądają oni po prostu bardzo podobnie. No i pierwszy poziom za nami. I po każdym poziomie mamy pokazane statystyki. Poziomy są całkiem krótkie, tak? Grę można określić spokojnie jako no takie swego rodzaju Hotline Miami. Może nie tak perfekcyjne jak Hotline Miami, ale podobne, bo też właśnie ważne jest to, żeby być celnym oraz być cały czas w ruchu, ale dochodzi do tego też no to, że musimy jednak dosyć w pewnym przynajmniej stopniu podchodzić do tego z pewną strategią i w przemyślany sposób, tak? Bo jeśli będziemy bezmyślnie po prostu pędzić, no to po prostu przeciwnicy nas zabiją. Też w odróżnieniu akurat od Hotline Miami, przeciwnicy nie zabijają nas jednym uderzeniem, właśnie mamy pasek zdrowia, więc można powiedzieć, że jest to duże, duże ułatwienie. Tylko że, też w odróżnieniu od Hotline Miami, poziomy są dużo dłuższe, tak? W Hotline Miami zwykle poziom trwa kilka, kilkanaście sekund, jeśli oczywiście nie robi się go bardzo powoli. Tutaj te poziomy trwają po minut kilka, tak? Więc zarazem mamy więcej zdrowia, ale też dłużej, na dłuższy czas te zdrowie musi nam wystarczyć. Coś, co mi się bardzo podoba, to to, że w grze właśnie jest niewiele może rodzajów przeciwników, niewiele rodzajów amunicji, Czy broni po prostu, tak? Ale każdy przeciwnik jest inny, każdy przeciwnik ma swoją pewną rolę, ma inną taktykę na walkę z nim. Tak samo każda broń ma jakieś różne właśnie zastosowanie. W tym momencie mamy piłę, która jest nieskończona, po prostu, no oczywiście mordujemy z bliska. Mamy shotguna, który jest chyba moją ulubioną bronią, bo nieważne, czy jesteśmy blisko, czy daleko, no to zabijamy tak, co trafimy. Bo zwykle przeciwnicy też nie są na jedno uderzenie dla nas, zależy oczywiście z jakiej broni, ale zwykle musimy faktycznie kilka razy tych przeciwników trafić. I shotgun jest po prostu, czy z bliska, czy z daleka, nieważne gdzie strzelimy, no to zabijemy, tak? Jeśli oczywiście strzelimy w miarę celnie, bo tutaj cały czas też musimy celować idealnie na przeciwnika. A z shotguna oczywiście, żeby zabić, musimy, jeśli jesteśmy blisko, no to nieważne, tak, czy się wcelujemy, czy nie. Ale z daleka z tego shotguna trzeba faktycznie na środek przeciwnika no, mieć ten celownik nakierowany, żeby gościa zabić. No i poziom drugi za nami. Na każdym poziomie też są ukryte sekrety, czy to gdzieś się cofnąć, czy to gdzieś przez ścianę przejść i tak dalej. Sekrety mnie nie interesują tutaj. Ja tutaj gram, żeby po prostu płynnie przez jeden, kolejny, kolejny poziom przechodzić i sprawia to mega frajdę, tak? Bo jest to wymagające i przez długi czas po prostu było to dla mnie nie fair. Przez pierwszą godzinę gry, przez którą przeszedłem, no niewiele, tak? Bo przez pierwszą godzinę gry, tak? Przez pierwsze dwa uruchomienia gry, no sobie nie radziłem, nie wiedziałem, o co chodzi, w kółko umierałem, nie wiedząc dlaczego, co robię źle, ale potem coś tak nagle skoczyło i od tamtego momentu gra stała się po prostu prosta dla mnie. Może nie prosta, ale no zacząłem mniej więcej sobie radzić, tak? Gdzie początkowo no po prostu co nie zrobiłem, to po kilku sekundach w każdym poziomie umierałem. I żeby jeden poziom przejść, to, no to musiałem wielokrotnie, wielokrotnie próbować. A, wpadłem do lawy, żyję, żyję, żyję. Ale też tutaj wiadomo, tak, mogę mieć problemy ze skupieniem, bo gadam i tak dalej, ale nie szukajmy wymówek, bo kolejny poziom jest już ukończony, trzeci z czterech na tym świecie. I co jest ciekawe, to to, że z jednego poziomu na drugi, tak, życie się odnawia, ale amunicja, jaką zbierzemy, nam zostaje. Co jest nietypowe dla tego typu gier. I ciężko mi powiedzieć, co sprawiło, że nagle zacząłem tą grę rozumieć. Po prostu w pewnym momencie zaczęło mi iść dużo lepiej. Myślę, że jest to kwestia po prostu odpowiedniego połączenia, poruszania się i też nauczenia się właśnie celnego strzelania i może dobierania broni do sytuacji. Ale właśnie początkowo, gdy grałem, no to większość tych strzałów moich nie było po prostu celne i nie trafiałem w przeciwników. Teraz po prostu nauczyłem się, że jeśli strzelam w przeciwnika, no to powinienem po prostu mieć celownik na nim, a nie powiedzmy gdzieś za nim czy przed nim, bo dużo to ułatwia, tak?
Jeśli chcę zabić przeciwnika, to po prostu na niego nakierowuję, a nie jak często w grach robię, a to powiedzmy przeciwnik jest tutaj, to ja myszkę, celownik ustawiam tutaj, tak? Bo efekt będzie ten sam, aczkolwiek gdy tych przeciwników jest wiele, dużo łatwiej będzie z jednego po prostu na drugiego przeciągnąć tą myszkę, a nie stąd gdzieś dalej, tak? Mam nadzieję, że jest to mniej więcej zrozumiałe. Takie czaszki to sekrety. Znalezienie ich jest różne. Nigdy jakoś nie zwracałem na to uwagi. I właśnie. Gra często była porównywana do Dooma, takiego dwuwymiarowego Dooma, i jest to dosyć celne porównanie, bo podobnie jak w Doomie, tak musimy być bardzo cały czas w ruchu, żeby nas przeciwnicy nie trafiali, no i przy tym ciągle strzelać w tych przeciwników, tak? Jest to bardzo fajne, bardzo fajnie działające połączenie. No i podobnie to też działa właśnie w Hotline Miami, tylko tutaj no, bardzo dużo osób narzekało na to, że poziomy są po prostu za długie w tej grze, że połączenie właśnie dużego poziomu trudności z tym, że poziomy trwają właśnie, no długo po prostu, tak? Że poziomy trwają po kilka, czasem naprawdę 5-6 minut bez śmierci musimy przetrwać. Jest to długo, tak? I potem taka przegrana i konieczność kilku minut powtarzania może faktycznie być irytująca, tak? Ale nie wiem, jakoś mi to pasuje. Początkowo faktycznie było strasznie irytujące, gdy po 5 minutach ledwo jak już dotarłem do ostatniego przeciwnika i ten ostatni przeciwnik mnie trafił i mnie zabił. Ale po prostu się, nie wiem, przyzwyczaiłem do tego? Ciężko powiedzieć, ale nie jest to dla mnie w tym momencie problemem. Może dlatego, że po prostu mniej więcej już, no, dobrze mi idzie i nie ginę 10 razy na planszę, tak? A faktycznie każdą planszę potrafi przejść, no, umierając raz czy dwa. Ale nie wiem. Tu. Też ważne jest, żeby znać mniej więcej, no na pamięć te plansze wszystkie. Ale w sumie taka najlepsza rzecz to... Nie, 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 nie. Dobra, dobrze, że ta lawa nie zadaje mi takich... Ja nie wyskoczę stąd. Koniec. No nieźle. Najważniejsze jest, żeby wiedzieć, jak się zachowywać, tak? Żeby unikać właśnie odpowiednich ataków przeciwnika, żeby dobrej broni używać. Najgorsi są przeciwnicy z shotgunem, bo jeśli faktycznie taki przeciwnik, który ma shotguna, podobnie jak my, przeciwnicy mają praktycznie takie same bronie, co my możemy mieć. Jeśli przeciwnik ma shotguna, jeśli strzeli nas z bliska, no to może nam spokojnie zabrać całe zdrowie. Jednym właśnie takim celnym strzałem, gdzie faktycznie każdym pociskiem z tego shotguna tak trafi. No i właśnie, tak, żeby nas taki przeciwnik z shotgunem nie zabił, no to musimy starać się go najlepiej zabić z daleka, tak? Żeby przeciwnik, który ma karabin maszynowy, nas nie zabił, musimy być cały czas w ruchu, tak? I mniej więcej, no, tak jakby po okręgu chodzić, tak? Ciężko wytłumaczyć, ale przeciwnik z karabinem nie jest po prostu niczym trudnym, bo no, nas nie zabije na tym trudnym poziomie trudności i jak będziemy w ruchu, no to nas nawet nie trafi. I właśnie, są jeszcze przeciwnicy tutaj z miotaczem ognia, tak? Do takich po prostu Nie chcemy się zbliżać, bo jeśli będziemy przy nich i takim miotaczem ognia nas trafią, no to nas bardzo szybko mogą po prostu zabić, tak? A są jeszcze oczywiście przeciwnicy właśnie tak jak my mamy piłę, tak przeciwnicy też taką piłę mieć mogą. No i też taką piłą mogą nas w 2 sekundy po prostu zabić, tak jeśli do nas podejdą. I wszystkie te typy przeciwników musimy cały czas manewrować między nimi, unikać ich odpowiednio. Jest to strasznie fajne. I też właśnie jak czytałem recenzję na Steamie, gra ma w tej chwili 90% ocen... Jak ty mnie strzelasz w ogóle, kolego? 90% ocen pozytywnych i praktycznie wszystkie oceny negatywne są od osób, które mają w grze jakoś około godziny i recenzje mówią, gra jest za trudna, gra jest nie fair. I no też przez początkowe granie miałem właśnie dokładnie takie samo wrażenie, ale uwielbiam trudne gry. Jeśli gra jest dla mnie za trudna, to kończy się to tym, że ja po prostu będę grał w nią więcej i więcej, aż ją przejdę, tak? I oczywiście, jeśli jest przesadzenie i nie fair trudna, no to może nie. Ale jednak Butcher trzymał mnie przy sobie, tak? Po 30 minutach miałem dość tego. Myślę, nigdy więcej nie zagram, ale następnego dnia, no ja tego nie przejdę, ja dam radę na luzie to przejść. I tak kilka poziomów przez te pierwsze dni sobie robiłem, ale jednak cały czas mając wrażenie, że to jest jakoś tak głupio, nie fair zaprojektowane, tak? Aż potem nagle zacząłem to wszystko, nie wiem, czuć. Ciężko powiedzieć, jak to się stało, ale w tym momencie bawię się w grze fantastycznie, manewrując między tymi przeciwnikami, gdy już rozumiem to wszystko. No, są jeszcze inne rodzaje przeciwników, chociażby ci goście tutaj z katanami na nas lecą, my katan nie mamy, no jest to po prostu broń do walki wręcz, tak? Zrozumiałe dosyć. Nie możemy pozwolić, żeby byli blisko nas. No i też przeciwnicy są tutaj i latający, i nie latający na razie, takie dwa rodzaje mamy. A później też dojdą, powiedzmy, mini-bossowie, którzy tak naprawdę mini-bossami nie będą, ale są to przeciwnicy, na których faktycznie, no bo normalnie no to biegam w kółko, staram się, żeby nic mnie nie trafiło, a samemu staram się strzelać, tak? Cały czas robię to samo, a powiedzmy czuję flow, czuję tempo tej rozgrywki i jakoś to płynnie bardzo wychodzi, bez jakiegoś konkretnego zastanawiania się nad tym, co robię. Później dojdą przeciwnicy, nad którymi faktycznie trzeba będzie się zastanowić, a którzy będą faktycznie mieli jakieś specjalne swoje, no, umiejętności zachowania, które zawsze trzeba mieć walcząc z nimi na uwadze, bo no, na razie nie będę mówić o niej, bo to troszeczkę byłoby spoilerem, ale bardzo mi się to podoba. No tutaj chociażby mamy, mogę powiedzieć, pająki? No tam na dole widzimy pająka tak z piłą, który sobie chodzi na bok.
Oczywiście jak taką piłą nas dotknie, no to skończy się to dla nas bardzo źle. Nie wiem czemu tutaj moje strzelanie było niezwykle niecelne, przez co... No właśnie, przeciwnicy dają nam czas na zabicie ich, zanim się pojawią kolejni, ale jeśli nie zabijemy ich wystarczająco szybko, to może okazać się tak po prostu, że będzie ich za dużo. I to mi się bardzo podoba w tej grze. Widzimy tutaj na przykład tego pająka, ale nie musimy z nim, nie jest on niczym, on po prostu sobie tutaj chodzi na boki. Ale jest to pewna zapowiedź, że ej, w tym świecie gry istnieje coś takiego jak pająki z piłą. Ja myślałem, że ten poziom już jest skończony. No i graczu, miej to na uwadze, bo później takie pająki tak zaczną mieć większą rolę w tej grze i podoba mi się taki bardzo sprytny, pomysłowy design tego, tak, projekt tego wszystkiego. I też właśnie gra nie ma wielu poziomów, ale każdy poziom jest w pewien sposób oryginalny. Niby cały czas są to poziomy bardzo proste, jeśli chodzi o, powiedzmy, te tła wszystkie, to jest najgorsza rzecz w tej grze, bo cały czas biegamy po prostu po jakichś, nie wiem, kosmicznych takich strukturach, które, no, wszystkie wyglądają praktycznie identycznie, tak? Nie jest to nic konkretnego, nic ciekawego, nic ładnego, jeśli chodzi o te tła. Może ktoś lubi takie rzeczy, ale cały czas to wszystko jest szare, oczywiście zakrwawione przez to, że no tutaj strzelamy, tak, i zabijanie, no przeciwnicy rozwalają się na dziesiątki, setki tej krwi wszędzie, właśnie się z nich, tak krew liczę właśnie na setki, ta krew z nich właśnie wypada i to wszystko zamienia się z czasem, gdy gramy, staje się coraz bardziej czerwone, co jest bardzo fajne. I cały czas właśnie widzimy tutaj tego pająka, tak, który chodzi, na razie nic nie robi, ale no wiadomo, że oczywiście no nie jest on tutaj bez powodu. To jest fajne, tak? Gra jest dopracowana, jeśli chodzi o szczegóły, aczkolwiek nudna, bo cały czas tak naprawdę otoczenie jest identyczne. No i teraz właśnie możemy się spotkać z tym pająkiem, tak? Widzieliśmy go przez ten poprzedni poziom i teraz właśnie mamy go jako przeciwnika, chociaż jeszcze ciężko powiedzieć, że przeciwnika, tak? On nie może strzelać, nie może za bardzo walczyć, ale po prostu pełni taką rolę czegoś, co musimy mieć na uwadze, także jeśli o tym zapomnimy, no to możemy zostać przez takiego pająka <laughs> przejechani po prostu, tak? Najzwyklej na świecie. O takie spotkanie z piłą raczej nie skończy się dobrze. Ten gość co robi w ogóle? Próbuje podlecieć, ale wie, że ja mam broń, więc próbuje, ale jednak nie do końca, jednak się strasznie boi tego to zrobić i tak to wychodzi. Przeciwnicy po śmierci wyrzucają broń, ale ta broń po chwili znika, tak? Amunicja oczywiście. I motyw amunicji w tej grze jest też bardzo ważny, bo bardzo szybko ta amunicja może się skończyć, jeśli będziemy po prostu strzelać na ślepo, powiedzmy, bez konkretnego przycelowania się, no to ta amunicja bardzo, bardzo szybko się skończy. Znowu mamy tutaj pająka. Też właśnie w grze są cywile często. Cywile, no nie wiem, czy można takich nazwać, no ale goście, którzy po prostu sobie siedzą tutaj. Uciekają oczywiście od nas, ale nas nie zabijają, tak? Nic nam konkretnego nie robią i poziom zakończony. Ile trwał? Coś w okolicach właśnie minuty, tak? Te poziomy są krótkie, jeśli cały czas się biegnie do przodu i się to robi. I czy minuta to za dużo? Jeśli powiedzmy przegra się po 30 sekundach, to No to czy jest to tak naprawdę tak irytujące, czy nawet po minucie? Nie wiem. Oczywiście są poziomy dużo dłuższe, tak? Faktycznie jest to często taki test, no powiedzmy, na wytrzymałość, że musimy przetrwać tutaj przez długo, dużo czasu. Nie wiem, mi to tak bardzo nie przeszkadza, ale faktycznie gdy na początku zaczynałem w tą grę grać, no to nie było to coś, co mi się super podobało. Ale było to bardziej kwestia nie samej długości tych poziomów, tak, a no tego, że nie radziłem sobie w robieniu uników, strzelanie, tak, nie strzelałem celnie, przeciwników robiło się na planszy za dużo i nie jest to kwestia właśnie tego, że te poziomy są za długie. Nie wydaje mi się. Są na tyle fajnie zaprojektowane, że regularnie, jeśli cały czas dobrze nam idzie, strzelamy i tak dalej celnie, no to dostajemy wystarczająco amunicji, wystarczająco apteczek regularnie, przynajmniej na tym poziomie trudnym, gdzie apteczki istnieją, tak, bo oczywiście no, na innych poziomach trudności nawet nie wiadomo, co to są apteczki, nie ma czegoś takiego tam jak apteczki, ale ja nie mam zamiaru w tą grę grać na wyższych poziomach trudności, bawię się świetnie przechodząc ją wielokrotnie właśnie na tym po prostu trudnym poziomie, który po tylu przejściach można spokojnie nazwać takim już nawet nie trudnym, a takim normalnym dosyć. Ale za pierwszym razem przechodząc był zdecydowanie trudny, tak? Dopiero po tym, jak się nauczyłem tego wszystkiego, zaczęło to być dużo prostsze. No i kolejny poziom. Dosyć króciutki, dosyć nawet nie trudny, tak? Na każdym poziomie właśnie jest 30, 40, 50 przeciwników, kilkudziestu i musimy właśnie w półtorej minuty przetrwać i to wszystko zrobić. Nie wiem, mi się to bardzo podoba, jestem no właśnie z hejtera strasznego tak tej gry zrobiłem się strasznym fanem, bo naprawdę początkowo mi się to nie podobało, ale ten poziom trudności po prostu mnie przy tym wszystkim trzymał, sprawił, że chciałem się po prostu nauczyć. To jest ciekawe, właśnie dopracowanie, tak? Biegniemy, tu coś nas zabija. Mogło to nie mieć żadnego wytłumaczenia, ale ma tu wytłumaczenie, bo jest tu gość, no i jest to też zagadka przy tym, jest tu gość, który po prostu tym wszystkim, tym mechanizmem tak steruje, tak i aktywuje te kolce, znaczy te kolce, te bloki, które nas zabijają. Jak widzieliście, wpadłem w ogień i masę zdrowia straciłem. Więc no, sorry, wiem, że ty zabić mnie nie chcesz, tak, ale no niestety nie mogę ci pozwolić żyć, bo, znaczy zabić mnie właśnie, nie strzelasz we mnie, jak podchodzę do ciebie, no to bierzesz ręce do góry, ale co z tego, gdy jak się troszeczkę ruszę, no to już tutaj chcesz mnie zabić tak sprytnie naciskając przycisk, no nie ma tak dobrze. I właśnie, design poziomów jest świetny od strony projektu, tak? Gdzie umieszczeni są przeciwnicy, gdzie jest umieszczone zdrowie, gdzie są umieszczone różne pułapki, to jest genialne, tak? Jakieś windy, każdy poziom jest dzięki temu inny, pomysłowy, pełno sekretów, tak? Pełno ciekawych rzeczy. Tylko że gdy otoczenia same w sobie są nudne, tak? Cały czas wszystko to jest szare, oczywiście z czasem robi się czerwone, tak? Bo no zamienia się, no jest to polane potem krwią, flakami przeciwnika, ale to wciąż tak, wszystko jest szare. I no to jest coś, co strasznie odrzuca, mam wrażenie, mnie dla tej gry. Coś, co sprawia, że cały czas nie mogę powiedzieć, że jest to gra świetna, tak? Ta grafika Mimo że właśnie te animacje są niezwykle dopracowane, tak? Ilość obiektów, to jak te flaki, tak krew się rozbryzguje, robi wrażenie, tak? Tylko że nie zmienia faktu, że cała gra jest po prostu szara i to się nie zmienia. Szara, blada, oczywiście z elementami czerwieni, tak? Czerwonej krwi, flaków. No i szkoda, szkoda. Ja rozumiem, że taki był zamysł twórców, tak? Nie wiem, podobnie, nie wiem, pierwszy Doom też był ciągle czerwony. Znaczy czerwony, no też taki szary, blady, tak? I jest to podobne. Nie wiem, może komuś się to podoba. Ja z jednej strony ani nie jestem fanem science fiction, ani jednak też nie jestem fanem takich bardzo bladych kolorów. Czasem robi to klimat, ale mam wrażenie, że tutaj ta gra nie jest przypadkiem, gdzie ta nudna kolorystyka jest pozytywną stroną. Też jakby wiadomo, z drugiej strony mogli twórcy przesadzić z tymi kolorami i zrobić tutaj jakiegoś Far Cry'a czwartego, gdzie nie mówię, że to źle, że tam te kolory są, tak, ale no jest to też pewna przesada w drugą stronę. Oczywiście działa to dobrze, tak? Tutaj, tak jak Far Cry jest kolorowy, tak tutaj ta gra jest po prostu strasznie, strasznie blada. Właśnie Far Cry 2 też był taką grą bladą i za to dużo osób go nie lubiło. No i tutaj też ta nudna grafika troszkę odrzuca, tak? Troszkę odrzuca. I szczególnie to boli, gdy te animacje są tak niezwykle fajne. Tak niezwykle płynnie to wszystko działa. Animacje bohatera, jak to się... no, pociski latają, tak ekran się trzęsie, gdy strzelamy. Tyle rzeczy w tej grze działa genialnie. Właśnie takie, jak ta placówka cała, którą opuszczamy, to wszystko wybucha. Wygląda to świetnie, tak? I jakby to był jeden świat gry, spoko. Ale gdy cała gra od początku do końca jest taka szara i nudna, no to mimo tych świetnych animacji, tego super pixel artu, no to wszystko no, nie działa tak dobrze, myślę, jak powinno. No i tutaj sobie pierwszy odcinek zakończymy. Dwa pierwsze rozdziały gry za nami, zostały rozdziały 4. No i kolejne dwa rozdziały, tak, to mamy dżunglę i mamy wulkan. Niby ciekawe tereny, tak, ale mimo wszystko, tak, dżungla jest zielona, ale taka bardzo szara zielona. Wulkan też te wszystko jest po prostu szare, blade i troszeczkę mi to przeszkadza. A biorąc pod uwagę to, jak te animacje, to wszystko, mimo tych małej ilości pikseli jest to wszystko przepiękne, ale bardzo nudne. Szkoda. Ale gra się w grę świetnie, gdy już się ogarnie mniej więcej o co chodzi i widzimy się jutro w odcinku kolejnym, gdzie skończymy sobie kolejne dwa rozdziały gry. Tyle na dzisiaj, cześć!